Ja na dach nie wejdę, bo mam lęk wysokości.
Dlaczego? Ale to będzie stał na środku.
Nie ma szans.
Człowieku, ja cię tam zaniosę. Cześć wszystkim, z tej strony Kamil i on ze studia ekologicznego podoba się dla mnie.
I nie Kamil, i...
A w ogóle teraz słońce świeci, te solary się nagrzewają i one dają energię.
Ja widzę, no, słońce takie.
Słońce to jest moc i energia. Tak. I może się żywić też energią słoneczną.
Możemy te z góry nagrywać, jeszcze kamerę podwiesić.
Nagramy kiedyś z dachu? Jak lato będzie, nagramy z dachu. Słuchajcie, najlepszy rower do 2000 zł. Chyba tak można powiedzieć o tym świetnym ewenemencie.
Jedyny!
No nie jedyny, jest jeszcze model Prime.
No fakt.
Słuchajcie, przed wami Unibike Flash 2021. Rower rakieta z 1000 względów. I teraz mówimy całkiem serio. Znasz jakiś lepszy rower za 2000 zł?
Nie.
Raz, że już w tej chwili to mało kto w ogóle produkuje rower za 2000 zł.
On podrożał.
No tak, tak, tak. Ale już jak mamy 2000 zł, proszę opowiedzieć o jego mocnych stronach. Czas start!
Może o słabych stronach.
Nie stwierdzono za bardzo.
Nie ma słabych stron ten rower tak naprawdę, bo za 1999 zł dostajemy tak.
Właśnie.
Ramę aluminiową, tak, amortyzator z regulacją, bez blokady, hamulce hydrauliczne Shimano, dokładnie, piasty Shimano,
Lifetime warranty. Tarczowe, oryginalne Shimano, nie Tektro. Normalnie to w rowerach za 3000 tego nie ma.
mostek z regulowanym kątem,
Tak, czyli sobie poprawimy komfort, bo ktoś, kto kupuje taki rower, umówmy się, nie jest ścigaczem, tylko on chce sobie kolejne 50, 60, 70 zł.
tak, podpóraka dostaniemy, dostaniemy siodełko Selle Royala,
Bardzo wygodne, żelowe i to jest Shadow Plus.
tak, i dostaniemy napęd 2x8. Poprzednia wersja miała 3x9.
Tak, ale korbowód jest oryginalny Shimano.
Jest Shimano, tak.
Tak, ale co jest?
Na kwadracie.
Korba na kwadrat, słuchajcie, umówmy się.
No.
No i pancerze nie wpuszczone w ramę.
No nie.
Słuchajcie, trochę śmiech, trochę nie, ale tego roweru, ile by producent nie wyprodukował, śmiało możemy zadeklarować, że jak pan Unibike wyprodukuje ich 200 i będzie miał na sprzedaż, to ile ich kupimy?
250.
Dokładnie tyle. Nie da się.
Jest jeszcze, czekaj, występuje wersja EQ.
Ekip!
Equipment.
Co jeszcze znasz po angielsku?
No znam. I to wtedy mamy bagażnik i błotniki w zestawie.
Jakie słowa znasz po angielsku jeszcze? Tak jest. I chyba 150-200 zł więcej jakoś.
200 chyba jest droższy jakoś tak, no.
No. Tak, ale słuchajcie, naprawdę nie da się znaleźć roweru. Pewnie wy zaraz znajdziecie jakieś tam marki z Chin wzięte czy skąd, które powstały rok temu. Takiego roweru. Ma możliwość zamontowania błotników, bagażnika, ma możliwość zrobienia wszystkiego. Przede wszystkim jest to rower crossowy, czyli on gdzie będzie, jakie jest naturalne środowisko Unibike'a Flasha.
Drogi szutrowe, ubite leśne dukty, asfalty, ścieżki.
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy, borsuki, kuny, jenoty, wilki i rysie.
Co? No i wybiliście mnie. A, opony ma <laughs> Smart Pack, ale to jest chyba odłam Schwalbe robi.
Tak, ale jeszcze opowiedz o obręczach.
Są czarne,
A melaminowe?
kapslowane, podwójne.
Tak jest. Tu jest potrójne, ścianka jest podwójna i oczkowanie to jest trzecie zbrojenie tego koła. Tak jest, ale słuchajcie, śmiechem, żartem, bo temat jest bardzo poważny. Bardzo dużo ludzi w dalszym ciągu, nie wiem, czy się zatrzymało, czy nie ma świadomości na tym, że jakby rowery za 2000 już się skończyły jakiś czas temu, tak? Były podwyżki, często nas pytacie, to jest w ogóle temat rzeka, dlaczego rowery tak podrożały? Proszę, będziemy na zmiany wymieniać, dlaczego rowery podrożały?
Bo ich nie ma.
Raz, to się nazywa inflacja, tak? Czyli jak jest za duży podaż, jest większa, podaż jest mniejsza niż popyt.
Tak. No ale generalnie na świecie podobno stal i aluminium podrożała mocno.
Dokładnie, podrożała stal, podrożało aluminium, transport morski podrożał chyba tam 7 czy 10 razy.
Kontenery.
Fabryki ze względu na COVID były pozamykane, Shimano było zamknięte chyba 2 miesiące?
On nadal nie pracuje pełną paru.
Coś takiego tam było, że było zamknięte, a więc teraz trzeba pracować ciężej, mocniej, pewnie jakieś nadgodziny wchodzą, więc ludzie muszą więcej zarabiać, więc te części i tak muszą być droższe. I to są czynniki, które znamy, a jest pewnie jeszcze ich kolejna paczka, których nie znamy i dlaczego to podrożało.
Tysiące. I nie poznamy nigdy tak naprawdę.
No dokładnie, bo nie produkujemy rower, aczkolwiek tam w przeciwnej stronie fabryka, ludzie mnie dalej pytają, kiedy fabryka będzie. To był żart prima aprilisowy. Fabryki jutro jeszcze nie będzie.
Tu nie ma do czego się przyczepić w tym rowerze.
Nie ma, no nawet stery FSA Full Speed Ahead są. Słuchajcie, jeżeli szukacie roweru, aby dojeżdżać do pracy, czy przejechać się w jakąś traskę kilkanaście czy kilkadziesiąt kilometrów, żeby przejechać się po szutrze, po lesie, ale mając na uwadze rozwagę, tak? Czyli nie będziemy na tym rowerze czego robić?
Ewolucji ekwilibrystycznych stuntu.
Stuntu. Właśnie. Nie ma, nie znajdziecie, z pełną świadomością mówię, z żadnych marek takich, które są naprawdę fajne i produkują świetne rowery, roweru lepszego. Unibike Flash, odkąd 2 lata temu włożyli mu hamulce hydrauliczne tarczowe, bo to wtedy było, flesze nie miały kiedyś.
On na fałkach był kiedyś.
Tak jest. Stał się naprawdę rowerem kompletnym, takim, że jak ktoś chce wydać niedużo, kosior jest?
Jak to mówi nasz klient, kosior. Kosior.
No jak jest kosior, to jest kosior. Jeżeli chcecie wydać 2000 zł na uniwersalny rower, to proszę od razu kupować to, tylko musi być jeden spełniony warunek. Ten rower musi być dostępny.
Ma nawet chwyty Shimano.
O, i wyprofilowane ergonomicznie, że one tak w rączce ładnie leżą.
No.
Ty jak dotykasz ręką, powiedz to, jak dotykasz, miło leży?
Miłe takie, no. Ta.
No i siodełeczko w pupala jest mięciutko.
Siodełko jest bardzo miłe, ci powiem.
No właśnie. Jeżeli naprawdę chcecie wydać niedużo i znajdziecie gdziekolwiek ten rower, który jest dostępny, bo do nas wjeżdżają jakieś tam pojedyncze sztuki, bo Unibike w tym roku ma duży problem z produkcją, tak jak zresztą każdy ma problem, bo nie ma części, nie ma niczego. Bo nie będzie niczego znowu, widzisz? To siedzi w nas głęboko. To od razu kupujcie, nie zastanawiajcie się, bo to jest naprawdę dobra oferta handlowa. I teraz, co by nie przedłużać, ja mam tutaj dla Ciebie na tablicę
Ja myślę, że ten rower taki dla normalnych ludzi, taki jak Volkswagen. Tak?
Unibike Volkswagenem rowerowym.
Tak, polski. Tak. Trzeba napisać do pana Unibike'a, że to Volkswagen polski. No.
No ale szczerze tak.
Dawaj mi zdjęcie.
Bo design jakiś jest, że to nie wygląda brzydko, wygląda ładnie, jakościowo jest bardzo dobre. Jak ta ściana? Musisz znaleźć nazwę dla swojej tablicy. To jest tablica czego?
Sprintu.
Chwały? Tablica Słuchaj, twoje nazwy są?
A magnes, magnes.
No.
Hyc.
Ja się cieszę, że ty to tablicę prowadzisz, bo ja bym ją prowadził zupełnie inaczej.
Dlaczego? Nie masz go, że sąsiad by ten.
Nie, mi po prostu tym tego Marina ciągle szkoda, ale...
A mi nie. Szkoda to jak kot do studni wpadnie.
Albo zrobi.
Krowa.
Proszę zważyć, o. Ja będę wieszał.
O, no to tak, 15.
Ty sam jesteś...
U mnie wszystko jest 15.
Weź, ty sam jesteś 15. On będzie ważył, uwaga, 13 kg.
Wygrałem.
A to musisz najazd zrobić, bo pan widz prosił, żeby najazd robić na wagę, że oni nie do końca wierzą.
14. No dobra,
No to dotknij paluchem.
ale zobacz, że on ma stopkę.
A stopka waży pół kilo.
Pół kilo, ma mostek regulowany.
I też waży kilkaset kilo.
Jest o połowę tańszy od tego, co był przed, co sąsiad by nie ukradł, tak? A jest na hydraulice.
Tak? I nie jest
Stalowy.
połowę cięższy.
No właśnie.
No właśnie.
A jest połowę tańszy.
No właśnie.
Czyli nerki bym nie sprzedał za niego.
Tak. Dzięki wielkie i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Piąteczka.